Cześć, dzisiaj Kojot w tle, ja na pierwszym planie. <laughs> Słuchajcie, w mojej głowie zrodziła się tydzień temu taka inicjatywa, aby osoby, które mają przejechane 1000 km i więcej na QJ-u, nagrały krótki filmik pokazujący licznik, pokazujący quada i powiedziały kilka słów o tym, czy ten quad im się popsuł, czy nie popsuł, jak im się sprawuje, czy są zadowoleni, czy nie. Nie widziałem tego jeszcze nigdzie na YouTubie, nie widziałem tego w żadnej marce, tak naprawdę będziemy pierwsi. Z góry dziękuję wszystkim osobom, które wysłały takie filmy, że chciały się zaangażować. Tak naprawdę tworzenie takich filmów na YouTubie i produkowanie się nie jest proste, nie każdy ma do tego chęć, odwagę, więc naprawdę docencie nie tylko nas, ale też inne kanały quadowe, które tworzą taki content. Przynajmniej macie co oglądać i możecie dzielić się tą swoją pasją, komentować i tworzyć tą całą społeczność. Natomiast czemu tylko 1000 km? No ponieważ quady są dość krótko na rynku, więc sam wiem po sobie, że od marca zrobiłem 1000 km jeżdżąc tak naprawdę tylko turystycznie, bez żadnych wypraw, więc stąd ten przebieg. Natomiast zaspoileruję Wam tylko, że są quady, które mają przejechane 2000, 3000 i więcej. Także już takie osoby mają coś naprawdę do powiedzenia. Macie wtedy, tak jak powiedziałem, realne osoby, realne quady, realne przebiegi, a nie opierając się tylko na jakichś często anonimowych postach. I to nie dotyczy tylko QJ'a, to dotyczy wszystkich marek tak naprawdę, gdzie osoby jakieś takie anonimowe tworzą jakieś nieprawdziwe informacje, czy powielają fejkowe newsy. Według mnie fajna inicjatywa, może w innych markach też takie coś stworzą osoby zajmujące się nimi. Ja jeszcze raz dziękuję wszystkim za zaangażowanie, miłego oglądania i czekajcie na kolejne filmy. W kontakcie, hej!
Cześć wszystkim. Obecny przebieg mojego Coyota to 1840 km. Z awarii, jakie miałem, to było przepalenie bezpiecznika głównego 40-amperowego. W momencie przepalenia doszło do nadpalenia obudowy tego bezpiecznika. Naprawa została dokonana w autoryzowanym serwisie obsługi, na gwarancji oczywiście, a cała naprawa trwała około 30 minut. Poza tym żadnych innych awarii nie miałem. Do awarii doszło podczas pierwszego użycia wciągarki i to tyle.
Witam. Przejechane 1173 km. I jedyne co było, to ta uszczelka od wydechu zrobiona na gwarancji.
Ludzie często pytają mnie.
Panie dobry, te QJSO?
Najpierw dojeżdżał go cały YouTube. Teraz ze mną wali rajdy. 1350 km przebiegu. A ja tylko wymieniam oleje. Czego chcieć więcej?
No witam, jestem trochę brudny, ale wracam właśnie QJ-em z nadmorza, 500 km w jedną stronę i dogram też coś od siebie, jaką mam opinię na temat tego quada i co się w nim popsuło. No co z takich rzeczy popsutych, że popsutych, co wymagało wymiany do tej pory, to była ta półośka, po prostu ukręciłem ją, ale to z mojej winy, spięta blokada i wiecie, gaz na maksa na skręconych kołach. Na tej wyprawie zaczął też ciec ten uszczelniacz półośki. No ale to nie wiem, możliwe, że jak wkładałem półośkę, to po prostu jakoś to uszkodziłem, nie? A z takich rzeczy, które mnie po prostu denerwują i są takimi, może dla kogoś może to być denerwujące, ale to są tak naprawdę pierdoły, no to jest ten pierdzący tłumik jak jest zimny ten kład, no to ten tłumik tak pierdzi. Wiadomo już jak to naprawić, ale ja tam nie chciałem się tego robić. Druga rzecz to jest zacinająca się przepustnica, po prostu czasami trzyma na przykład 2200 obrotów, no i nie chce zejść z tych obrotów, trzeba go zgasić, odpalić jeszcze raz i wszystko jest ok. No i co mnie teraz bardzo na tej wyprawie denerwowało w sumie, to jest wyjące CVT, ponieważ między tak 60 a 90 na godzinę to CVT tak wyje, że masakra, nie? No nie da się jechać, ale jak już się jedzie na przykład 92, no to już jest dobrze i wszystko ok, nie? No u mnie kład lekko nie ma, jest topiony, jeżdżony jest po bagnach wszędzie i nic się z tym na razie nie dzieje. Wiadomo, trochę drży, wiadomo, to nie jest Can-Am, ale no za 42 tysiące nie wymagajmy od niego Bóg wie czego. Także ja ogólnie polecam i jestem z niego jak na razie zadowolony, a nie jeździłem tylko QJ-em, tylko wieloma markowymi sprzętami.
Siemano, QJMOTOR SFA 1000, 925 km przejechane. Poza wydmuchaną uszczelką kolektora tutaj z boku żadnych awarii i przecieków nie było. Pozdrawiam.
Cześć panowie, nagrywam wam filmik. Biały QJ-ek. Odnośnie awaryjności, jakichkolwiek złych opinii na temat tego kłada. Mogę się wypowiedzieć tylko tyle, że póki co mam przejechane chyba 1300 km tak naprawdę w ciężkim terenie, bo ten kład asfaltu widzi bardzo mało.
Z większych awarii, jakie się tutaj stały w tym kładzie, to wymiana tych osłon, które lubią często być przetarte przez gałęzie. No i to na tyle. Jedyne, co muszę sobie kupić, to na pewno osłony aluminiowe, bo często szoruję po dnie. Zresztą jak widzicie, to jest kład po myciu. <laughs> Tak wygląda. Zaraz Wam pokażę, ile kilometrów jest przejechane. No jedyne, co sobie musiałem zrobić, to poluzować te śrubki, żeby nie pierdział tłumik. Wystarczy tylko te dwie śrubki poluzować, żeby wskoczył na swoje miejsce. Nie trzeba żadnych podkładek kupować, kombinować, śrub dociągać. Tylko wystarczy te dwie śrubki poluzować. Wszystko działa. Nic się z nim nie dzieje, wszystko chodzi. Nie mam żadnych wycieków. Aha, pokażę Wam stan licznika. Żadnych wycieków. Jedyne co, to trzeba smarować kalamitki. To tam sobie robię co ileś kilometrów. A tak awarii zero. Tak jak mówiłem, kład jest ciorany tylko w terenie. Czekajcie, pokażę Wam stan licznika. Odpalimy go też. Widać? Nie widać. A widać. 1232 km. Palimy maszynę. Wszystko chodzi tak, jak powinno.
Witam, mam na imię Damian, posiadam Kojota od października tamtego roku. Jedyną usterką, która u mnie wystąpiła, no to był niestety ten luźny wałek atakujący, ale zostało to usunięte w ASO. No i to śmiga do dzisiaj, no zresztą widać 3148 km i nic nie jest robione, tylko oleje co 550 km wymieniam i sprzęt co do ceny naprawdę jest bardzo dobrze wykonany.
SFA 1000, przebiegu 2378. Zero awarii, poza rozkręcającym się wydechem.
Słuchajcie, QJ 600, 1173 km. Jak na razie nie dzieje się nic złego. Nie mogę narzekać, jestem bardzo zadowolony. Na początku przez pierwsze chyba 150 km zdarzało się, że gaz na dojeździe do świateł i to było wszystko. Potem się, nie wiem, dotarł, dojechał i naprawdę jest fajnie, także jak najbardziej polecam.
Moja 600. Nic się z nią nie dzieje. Oczywiście chłodnica już była czyszczona. Jazda po błocie. No i uszczelniacz z dyfra. Trzeba było wymienić przedni. Ale to pierdoła.
Przebieg 2345 w 2,5 miesiąca.
Cześć chłopaki, na prośbę tutaj kolegi z forum nagrywam filmik odnośnie kojotów, jak one się sprawują, jak z większym przebiegiem. Z tego co wiem, to mam chyba największy przebieg w Polsce. Raczej na pewno, no, bo to jest rocznik 24. Prawie końcówka roku. Ma chyba 3200 km, z tym, że teraz stał prawie 3 tygodnie, bo miałem szkodę, kolega mi w dupsko wjechał, nie? Na szczęście nic poważnego, ale nerwów dużo i będę musiał prawdopodobnie z własnej kieszeni to pobrać, ale to nic, nie? No powiem tak pokrótce, no jeżdżę, chyba już wszystko ten kład zaznał. Także był i topiony, i w błocie jeździł, i po górkach, i podjazdy, i zjazdy. Jedyne czego nie było, to nie było żadnych skoków, kurwa, nie żadnych hopek czy coś, nie? Ale powiem tak, mechanicznie nic, totalnie nic się nie działo, nic, ani żadnego błędu, ani czek się nigdy nie zapalił, nic. Raz tylko jak pierwszy raz go topiłem, no to bardzo głęboko wjechałem i przepalił się bezpiecznik od wentylatora. No troszkę się kład nagrzał, ale na szczęście zwróciłem uwagę na zegary, no i tam ogarnęliśmy z chłopakami w nocy, bo to była gdzieś chyba trzecia nad ranem, po nocy jeździliśmy. No i poza tym powiem szczerze, nic, totalnie nic, naprawdę, zero jakiś tam pierdół, nic tam się nie luzuje, nic nie stuka, nic nie puka. Jeździ super, nie? Powiem tak, 125 na godzinę dzisiaj nim jechałem, nie, nic tam się nie działo. Jest fajnie, teraz są nowe opony założone, 29 cali. Wszystkie cztery, to przód chyba mam 9 cali, tył 11 cali. I tam nie jakoś tam może drogie opony, powiem szczerze, bo kupiłem sobie te Jurneje i śmiechem, żartem jestem mega zadowolony, bo mnie znalazłem firmę, w której chyba 1550 zł z wysyłką nie wyszły i jestem mega zadowolony, naprawdę. Jeżeli chodzi o cenę do jakości, no to moim zdaniem to jest poezja, nie?
Witam, mam na imię Damian, posiadam Kojota od października tamtego roku. Jedyną usterką, która u mnie wystąpiła, no to był niestety ten luźny wałek atakujący, ale zostało to usunięte w ASO. No i to śmiga do dzisiaj, no zresztą widać 3148 km i nic nie jest robione, tylko oleje co 550 km wymieniam i sprzęt co do ceny naprawdę jest bardzo dobrze wykonany.
U mnie kojocik trochę lata po terenie, a trochę w polu. Zgodnie z homologacją. Sprzęt spisuje się, <clears throat> mówiąc delikatnie, zajebiście. Aktualnie jest 1106 km. Żadnych przygód, nic się nie działo, wszystko wymieniane na czas. Także dalej jeździć. Pozdrawiam.
Dzień dobry, witam. Mamy tutaj QJ'a, tysiączkę. QJ na tą chwilę ma przebiegu, o, zobaczymy. Wszystko się nam zapala. 1229 km. Po czystu oczywiście zrobiony serwis. Po czym wyjechał do Grecji. Wyjechał do Grecji i tam dobił do tych 1200 km. No, oprócz tego, że ma kilka rys, ponieważ nie miał lekko, to tak naprawdę w sprzęcie nie dzieje się nic. Chodzi tak jak na początku, bez żadnych problemów, nic nie hałasuje, wszystko bardzo ładnie chodzi. Jedyna moja rzecz, którą zauważyłem, to bardzo wytarło mi prawą oponę. Prawdopodobnie jest to związane z bieżnością. Też było trochę asfaltów, gdzie rzeczywiście nie wypinałem z czterech kół. I może to być tego przyczyną. A tak poza tym uważam, że sprzęt jest pierwsza klasa. W całej grupie było około 20 kanamów. Ja byłem QJ-em i jedno CF Moto. Wszystko dało radę bez żadnych problemów. Pozdrawiam wszystkich.